Kilka kilometrów uplecionego dla rzeki warkocza spłynęło wodospadem z Biblioteki Uniwersytetu Śląskiego wprost do Rawy. Kiedyś ten warkocz uratował spiszowy przełom Białki. Teraz pomaga adoptować rzeki w całym kraju w 10. edycji akcji Klubu Gaja wspieranej przez Fundację PKO Banku Polskiego.
Skończyła wstęga, dobra?
Dzień Wody jest po to, żeby sobie ludzie przypomnieli, że trzeba o tą wodę dbać.
To na pewno używać prysznica, nie wanny, zmywarki zamiast zlewu.
Myślę, że to jest taki dzień, w którym możemy coś zrobić wspólnie, wspólnymi siłami dla środowiska, właśnie w tym dla wody.
Czysta Rawa! Czysta Rawa! Czysta Rawa, rawa, rawa!
Myślę, że w takim otoczeniu na pewno jest brudna, bo ludzie wrzucają różne rzeczy do wody i nie wiadomo, co się tam znajduje.
Żeby ona cały czas była zdatna do picia, żebyśmy później nie zostali bez wody.
Miejmy wodę! Oszczędzajmy wodę!
Znaleźli się śmiałkowie, którzy nawet wykąpali się w wodnym substytucie.
Nie chodzi o to, żebyśmy się tylko dobrze bawili, ale żebyśmy pamiętali, że woda nam jest niezbędna do życia i do rozwoju gospodarczego.
Więc walczcie o to, żeby rzeki w waszych miastach, nie tylko w Katowicach, wróciły do naszej mentalności, do naszego życia społecznego.
Chciałem zaapelować do wszystkich, żebyśmy się odwrócili z powrotem przodem do rzeki.
Ważne jest również to, abyśmy polubili wodę.
Naszym marzeniem jest, żeby po prostu miasto zaczęło odwracać się do rzeki twarzą, a nie plecami jak do tej pory.
Dzień Wody jest potrzebny, żeby ludzie sobie przypomnieli, że woda jest jedną z najważniejszych rzeczy w ich życiu.
A my przypomnieliśmy sobie o grze miejskiej, która rozgrywała się w Katowicach od wczesnych godzin rannych. Uczestnicy otrzymali mapę z lokalizacją punktów.
W każdym z punktów będą różnego rodzaju zadania.
Gdzie znajdowało się źródło Rawy?
W Rudzie Śląskiej.
Jakiego gatunku jest drzewo stojące za mną?
Topola.
Zadania rozrzucone były po całym mieście. Tu należało połączyć właściwe obrazki z podpisami. Pod szkołą muzyczną, a jakże mokra piosenka. A tu już realne badania wody.
Podstawowa zasada BHP przy tego typu robotach, że w białych rękawiczkach, tak? W białych rękawiczkach. Wszystko musi być pięknie, sterylnie i bezpiecznie i higienicznie. Tak.
Proszę taki miernik możecie sobie wziąć do ręki. To jest elektroda, którą wkładamy sobie do badanej wody, czyli tutaj. Włączamy. I przełączając sobie poszczególnymi tymi guzikami możemy sobie mierzyć poszczególne elementy. Tutaj akurat mamy temperaturę.
W przypadku tej wody możemy powiedzieć po zmierzeniu pH, że jednak mamy pH?
<laughs> W przypadku Rawy mamy pH, rzeczywiście. To jest ściek po prostu i zawartość wody w wodzie jest bardzo niska.
A to smutne.
Spoglądając na wytyczne związane z zarządzeniami, a mówiące o klasie czystości, to Rawa na razie jeszcze się nie klasyfikuje.
Po wykonaniu wszystkich zadań czas na podsumowanie.
Projekt Zizozap dla najlepszego zespołu funduje możliwość rejsu łodzią badawczą Towarzyszenie Naukowcom na zbiorniku Goczałkowickim.
Zatem
Kto wygrał? Gimnazjum numer 16 z Sosnowca!
Co najważniejsze, jeżeli ludzie zadbają o czystość rzek, to zwycięzcą, tak czy owak, będzie człowiek. Tegoroczne obchody Światowego Dnia Wody odbyły się nad rzeką Rawą przy współpracy Urzędu Miasta Katowic, Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach, Centrum Informacji Naukowej i Biblioteki Akademickiej oraz Fundacji PKO Banku Polskiego, partnera strategicznego Zaadoptuj Rzekę.